23 dzień księżyca może być trudny. Dziś liczy się spokój i pozytywne myślenie. To jeden z tych czarnych dni, kiedy nic się nie układa, a otoczenie może być agresywne. Jeżeli możesz, zostań w domu i postaraj się nie podejmować ważnych decyzji. Dziś ratunkiem jest pozytywne myślenie i przetrwanie do wieczora. Pamiętaj też, by pić dużo mleka. To może przynieść odrobinę ukojenia. Osoby urodzone w tym dniu będą miały spokojne, choć monotonne życie. Sny z tej nocy nie mają większego znaczenia, więc nie przejmuj się nimi. Zachowaj dziś spokój i uważność, a jutro odkryję, co przyniesie 24 dzień księżyca. Do zobaczenia.